I witam w piątym już dniu rozgrywki w Parasite Eve. W tym dniu no, będzie się trochę działo, pojawią się nowe lokacje, e, będzie sporo nowych wrogów do pokonania, no i kilku bossów do ubicia. Ja zacznę ten dzień od spotkania z Wayne'em, tak więc w pierwszej kolejności udam się na posterunek. No i tak. O, skrzynki, zobaczcie, są pełne. Jak najbardziej można sobie zabrać ich zawartość, no jeśli oczywiście macie miejsce w plecaku. Najpierw equipment. To wywalę. O, i to też wywalę. Dobra, teraz itemki. Co tu jest? A! Oczywiście, beznadziejny talizman. To sobie zabiorę. I właśnie, teraz pozabieram wszystkie te e, medykamenty, które zostawiłem u Wayne'a, zanim udałem się do szpitala, czyli wszystkie te medicine dwójki. Trading card, trading card oleje. Mediciny bardziej mnie interesują. No dobra. To chyba wszystko. Tak, to wszystko. No i to by było na tyle. Czas stąd spadać. No i tak. W tym dniu lokacją główną, do której powinniście się udać w pierwszej kolejności jest Chinatown, gdyż yy, dzięki tej lokacji pchniecie scenariusz dalej, ale ja proponuję najpierw udać się do magazynu. Jest to lokacja bonusowa, nie jest ona powiązana ze scenariuszem, także można ją przejść albo i nie, jak ktoś chce.
No, to będzie całkiem fajna scenka z policjantem. Um, co jest w magazynie? No w sumie do magazynu idzie się po kilka rzeczy. Po pierwsze znajdziecie tam e, bronie, które mogą się przydać, jeśli oczywiście potem macie klucz i będziecie mogli sobie z tych broni pozabierać kilka fajnych rzeczy albo mm, parametry chociażby. E, dodatkowo są tutaj, jest tutaj kamizelka, w sumie chyba nawet dwie są kamizelki, z czego przyda wam się jedna. No i oczywiście zbiera się masę punktów oraz jest broń bonusowa. Kamizelka, która was interesuje, o której przed chwilą wspomniałem, jest tutaj. O, to właśnie ta. O, proszę bardzo. Punkty od razu sobie przyznam. Magazyn jest dosyć krótką lokacją, ale też dosyć ciężką. Stwory, które się tutaj pojawiają, potrafią wam zabrać przy trafieniu nawet sto pięćdziesiąt punktów życia, dlatego naprawdę można tutaj dosyć szybko zakończyć karierę. I trzeba uważać na każdym kroku, żeby nie dać się trafić. Tak, zmutowany kot gonił zmutowanego szczura, szczur zmutował bardziej, czy coś i przegonił kota. Rewelacja. No dobra, skoro się prosi, to dostanie. No i to by było na tyle z tym szczurem. Dobra, po tej scence i po rozwaleniu tego szczura udać się należy tutaj na dół. Tutaj znajdziecie klucz, który otworzy wam drzwi um, w późniejszej części magazynu. A tutaj nieopodal jest skrzynka, w której znajdziecie broń. No, co z tą skrzynką? No. N dwieście trzy wersja druga. Broń jest w sumie beznadziejna, żadnych rewelacji się tutaj po niej nie spodziewajcie, możecie z niej co najwyżej zabrać parametry. I do tego się nadaje. Szczur i pająk. No dobra. Pierwsze co? Haste. Zwiększę sobie szanse. Gdyż jak widzicie, ten pająk się trochę szybko porusza. O szczurze to już nie wspomnę. Gdy będziecie przechodzić magazyn, naprawdę pamiętajcie, żeby nie dać się trafić, albo przynajmniej um, Dać się jak najmniej trafić. Naprawdę można tutaj bardzo szybko zginąć przy y, trafieniach ze strony y, tych stworków. Y, dwa, trzy razy oberwiecie i kamizelka, jeżeli kamizelka nie zadziała, sto procent macie pewno, możecie mieć pewność, że dedniecie w tej lokacji, a naprawdę szkoda revive, bo on się później przyda. O ile oczywiście zabraliście revive ze sobą, bo jeżeli nie, no to game over. No chyba jeszcze z racji powinno być po nim. A, trafił. No i prawie za stówę. Noż to jest... Dużo mu to nie dało. Level up. Dobra, co dostałem w zamian? Amunicję. Pieprzyć tą amunicję. Najważniejsze są te punkty. O. Można się podleczyć. Albo nie. Teraz sobie heala użyję. No i na tyle. Dobra, udajemy się do tego pomieszczenia tutaj. W tym pomieszczeniu są trzy skrzynki. Pierwsza skrzynka jest tutaj, jest w niej kamizelka. Można ją zabrać, wychodząc później z magazynu. Tutaj jest coś, co bardziej was interesuje. Rakiety. Mhm. No to już możecie się domyślać, jaka jest tutaj bonusowa broń, po którą się przychodzi. Tutaj jest telefon. A tu na górze jest ostatnia, trzecia skrzynka. O, pełno? No dobra, coś zostawimy. Offense plus dwa. No i bardzo dobrze. Gdzie ten offense? A, tutaj jest. Przeładujemy. O, i tu są drzwi, do których pasuje ten klucz, który niedawno znaleźliśmy. Na tym moście na sto procent czeka was walka. Będą to dwa pajączki, takie mniejsze. Niemniej upierdliwe. Zobaczcie, jeden z przodu, drugi z tyłu, albo jeden z lewej, drugi z prawej, jak to tam woli. Pierwsze co? Haste. Kurde, nie to. Haste, dobra. Ruszać się z miejsca nie macie za bardzo co. Jak widzicie, są dosyć szybkie mm, i puszczają oczywiście pajęczyny. Dobra taktyka, uwziąć się na jednego i cały czas go piłować. Tak, żeby zrobić sobie miejsce, żebyście mieli więcej pola, aby się ruszać. Inaczej te pajączki naprawdę są niebezpieczne. Jeden was dziabnie za sto dwadzieścia, drugi za sto dwadzieścia i nie macie praktycznie w ogóle energii. O, i jednego nie ma. Bardzo dobrze. A, to ten to już będzie bułka z masłem. Gdzie? Siedź tam.
I dostał. No to jeszcze z jeden strzał i powinno być po nim. Dokładnie. Amunicja. A, na brak amunicji naprawdę nie ma co narzekać tutaj. I biegniemy dalej. Tutaj już jest przedostatnie pomieszczenie magazynowe. Nie ma w nim wrogów, za to są trzy skrzynki. Pierwsza skrzynka jest tutaj. Defense plus trzy. O, super. Tu od razu można sobie ją... Albo nie. Albo nie. Sprawdzimy jeszcze pozostałe. Tu jest druga skrzynka. O, defense plus dwa. <laughs> He, rewelacja. A tutaj w trzeciej jest duże prawdopodobieństwo, że wyciągnę narzędzie. O, pełno. Trzeba coś zostawić. Jasne, narzędzie. I teraz możemy sobie pokombinować. Dobra. Kamizelka. I zabiorę sobie parametry siedem, dwa i osiem z tej kamizelki. Teraz jest całkiem wzmocniona, no i jeszcze te defensy w nią wbiję, to już w ogóle. O, a to wszystko przyda mi się dlatego, gdyż tutaj już niedaleko, trzeba tam takimi linami zejść, za chwilę zobaczycie. O, tutaj. Po tych linach trzeba zejść na dół i czeka was walka z bossem. A, po linach się schodzi ręcznie. Trzeba trzymać gałkę w dół, żeby Aja schodziła na dół.